Zrobić jedną rzecz, przełączyć go na, yy, tak tam na dole jest, przełączyć go na YouTube'a, żeby obserwował, jak to wygląda. Tam, gdzie na dole. Dobra. Joachim znowu wpadł i wypadł. Startujemy, dzieci, wobec tego, kochane. A, Rafik wpada i wypada. No jest przeciążenie. Wszedłem, wszedłem, mówimy. Także, proszę pani, bez Ignacego gramy dzisiaj, tak? A, pani Moniko, bardzo się cieszę. To się cieszę, ale do symultany jeszcze zapraszam. Tu do symultany jeszcze zapraszam. Nie ciebie, kochany, tylko tutaj, o. Jeszcze raz mówię, w takich turniejach mogą grać wasi bracia, rodzice, dziadkowie, mamy, babcie. Turniej przyjmie. Nie gram jeszcze, dopijam łyk herbaty. Ja też nie. <clears throat> A, rozumiem. Rozumiem. Do żony się trzeba słuchać. Dobra. Kochani, startujemy niestety bez Ignacego. Uwaga. Natomiast można mnie oglądać, można to oglądać na YouTubie. Lecę. Teraz proszę na mnie nie krzyczeć, bo ja jestem przestraszony. Dostaję oczopląsu, gram ze wszystkimi. Z każdym powinienem zrobić już jeden ruch. Co, Ignasiu? Szachowy Uniwersytet wchodzimy. Jasio ze mną będzie grał tylko pionkami. Masz tam na dole łącznik. Ja nie mogę gadać, bo mi le- czas leci we wszystkich partiach. Czy wy to, <laughs> dzieci, rozumiecie? I wszystkie partie przegram, przyjdzie taki moment.
No bo mia- miałeś pięć. O, Jasio królem ruszył do ataku. Ale zobaczcie, mi tych minut ciągle ubywa. Czy wy tego nie widzicie? Już mam trzydzieści trzy, bo ja, mi czas leci. Ile ja tych partii gram? Ja gram, nie, co jest nieuczciwego, Ignaś? Mam, ale mi le czas leci dziesięć razy szybciej niż wam. Czy wy to rozumiecie? Już mam trzydzieści trzy minuty. Jak na ślepo? <laughs> Macie coś problem z monitorem. Ja też gram na ślepo. O, Joachim trzema pionkami na mnie się rzucił. Macie jakiś problem z monitorem. Może sobie ustawiliście grę na ślepo. Można sobie ustawić, że nie widać figur. No w Lichess T V też mamy. Jest napisane kaczoreczek strumieniuje, to znaczy, że jest i w T V. I na Lichessie jest. Jest, ale w Lichess T V jest tylko symultana, nie, was nie widać. Nie, co to znaczy, że my musimy mieć tak jak normalny? Nie rozumiem tego słowa. Może se nie ustawiliście figur. No nie wiem, jest tu taka opcja. Posłuchajcie, nie wiem ja co na to pytanie odpowiedzieć. Jest to dla mnie problem. Co ja tu królem zagrałem? Jest to dla mnie problem nowy i nieznany. No właśnie, Kamila ma wszystko? Ja już, już mam trzydzieści. Zobaczcie, że mi czas leci we wszystkich partiach naraz. No ale za chwilę będę miał jeszcze mniej. Mówię wam, że mi czas leci we wszystkich partiach naraz. Czy to tak ciężko zrozumieć? Ja też gram na ślepo hetmana za Józiowi. Chcę, Józio uważaj na hetmana.
Kto to tam komuś podpowiada? Super Jan dostał super szacha. Ojejku. I tu dostał super szacha. Oczywiście, ale bardzo, bardzo krótko, bo późno jest i nie zdążycie na dobranockę, dobrze? Ale pokazywać gry mogę tylko na, na YouTubie. A nie wiem, zapis można cofnąć, tam jest zapis. Jest zapis. Jeszcze raz mówię, że ten, co mnie pyta, co zbił, niech cofnie ruchy. Bo tutaj można w zapisie cofnąć ruchy i zobaczyć. Ja też. Bo mam, zaparowały mi okulary. Kamila bardzo ładnie gra. Co ci się wyświetliło? Roszuję. Zobaczcie, już mam trzydzieści minut tylko. Ten czas mi ucieka. Ja wiem, co to jest pół godziny, zaraz będę miał dwadzieścia minut, ani się obejrzę. Kamila bardzo ładnie gra. O, Kamila chce mnie ograć. Dlaczego ma przegrać? Rafi, graj swoją partię. O, Joachim podstawił hetmana, to biorę. No ja też nie wiem, co mi zbiłeś. Oj, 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 oj. A tu król chodził. A tu król chodził, a tu... Nie słyszę. I niedługo będę miał dwadzieścia, potem dziesięć i nie nadążę ruchów robić we wszystkich partiach. Wam to się wydaje, że ja mam tego czasu dużo.
Tu muszę tego hetmana. Zar... Jak się skończy partia, oczywiście, że grajcie na znajomych. Ja też gram na znajomych. No właśnie, mówiłem, że ten czas mi leci, jak to mówili chłopaki, jak doniczka z okna. Ojejku. No jak za dużo, już mam dwadzieścia osiem minut. Wiem. I ja gram na ślepo. Nie, nie bardzo rozumiem, dlaczego gracie. Mam zaparowane okulary. Pan Szachuś. Rafi. Szachusia. To, co wy mówicie, to nigdzie nie idzie. Idzie tylko obraz symultany. Też nie idą oczywiście. Idzie tylko to, co widać w oknie. Na... O, Diego. Ktoś krzyczał, że mam dużo minut, już mam dwadzieścia siedem tylko. Jak będziecie mnie zagadywać, ja też nie wiem, jak się ruszyć, wracam konikiem tu. A Józio mi tu. Józiowi, co tu zagrać Józiowi? Wieżę podciągnę. No, Joachim, właśnie jesteś na YouTubie w tej chwili. Nie, po, twoja pozycja jest na YouTubie w tej chwili. Zabieram ci wieżę. Teraz z Rafim gram na YouTubie. No to świetnie, to się bardzo cieszę. Teraz z Kamilą gram. Kamila ma bardzo ładną pozycję. Z Joachimem.
Z Józiem gram. Józiowi dam szachusia. Józiowi zabiorę tę wieżę. Rafio, Rafiemu dam szachutka. I ty, Ignacy, to zobacz na YouTubie, jak my tu gramy. No teraz jest Kamila właśnie. Kamila mi zaofiarowała hetmana. Na, na Lichessie też widać. I na Twitchu jeszcze widać. Na Twitchu jeszcze widać. Twitch. Ktoś słyszał takie trudne... <clears throat> Co zrobiłeś? Co to znaczy zhakerował? No i ja nie wiem, to skąd ja mam wiedzieć? Trzeba dać jakiegoś mata, bo tutaj nic nie mogę. Kto to krzyczy? Ja to znaczy kto? Diego jak mi... O, jest Diego, jest Diego, twoja szachownica. Jak się... Jeszcze raz mówię, komputer sami... Z kim? Z Brunem gram. Pewnie, że gram, tylko nie... Teraz Rafiemu daję pana Szachutka. Teraz z Joachimem. Pana Szachutka. Kto gdzie stoi? Może dostałeś ma szaszka Matusia. Od jego gram z tobą. To mi komputer podaje. Tak, do YouTube'a cały czas jest wysyłane.
Można na YouTubie oglądać, można na Twitchu i można na Lichesie. Szachowy Uniwersytet. Przecież dałem tam łącznik, Ignasiu. Trzeba wejść na Szachowy Uniwersytet na YouTubie. Chwileczkę, chwileczkę. Odpowiadam Ignacemu. Trzeba wejść na Szachowy Uniwersytet i tam jest transmisja na żywo. Może być napisane Life przez V. Jasne? No i znowu nie słyszę, ktoś za daleko od mikrofonu siedzi. No to bardzo dobrze, po to jest YouTube, żeby oglądać. Tylko na YouTubie, tak jak mówię, widać tylko... Już mówiłeś, że Janek jest na górze. No Janek świetnie mówi. Janek ma rację. Słuchać się Janka. Bruno. Jest? No widzisz. Jak nie jest dostępne? Widać mnie, lwa za mną widać? Diego, dziękuję ci za grę, bardzo ładnie grałeś. Lew, lew musi otwierać paszczę. Jeszcze gram symultanę tutaj, bardzo tak. O, Kamila to bardzo ładnie.
siedemset dwadzieścia siedem, a nawet powinienem zrobić siedemset dwadzieścia osiem już. Przecież gramy już symultanę, tylko o, poprawiam na dwadzieścia osiem. Jest dwadzieścia osiem? Niemożliwe. Kto mnie słyszy? No Joachimie, ale masz dobry dzień. Wiem, mówię tu i tam. Mówię tu i tam. Niemożliwe. Znowu? I słyszę się tu i tam. Joachim. No wciąż grasz jeszcze. Ale prawdziwe. Co, Joachim? Czego nie widzisz? Ograłem cię? To trzy partie jeszcze gram. Nie z tobą? No to masz pecha. Wydaje mi się, że zaraz coś wygram. Kochane dzieci, jeżeli trzy osoby na mnie krzyczą, to ja się was po prostu boję. Kto powiedział do widzenia? Do widzenia, Kamilo. Bardzo miło się z tobą grało.
Słucham cię, Bruno. Brunonie, powinienem do ciebie mówić. Do widzenia. Dobra, można mi zadać parę pytań. Pięknie. Skończyłem symultany, miałem szczęście, wygrałem dziesięć partii. Kto ma jakieś pytanie, bo za tydzień się zobaczymy na żywo, jak dobrze pójdzie. Czy ktoś chce o coś zapytać, kochani? Możesz być hostem. No dobra, kochani. Świetnie. Dobra, kochani, zrobię tak. Zakończę transmisję tu. Na